Dzień dobry, dobry wieczór. Witajcie w kolejnym odcinku Hiperfizyki dla początkujących. Męczymy się z gęstościami, a może gęstości męczą się z nami. To nie męczą się.
Nie, gęstości się nie męczą. Nie, nie, nie.
Znaczy to są tak, tak doskonałe.
Przepływ energetyczny w kosmosie jest tak zorganizowany, że to się nie męczy. My tylko odczuwamy zmęczenie.
E, mówiliśmy o tym, e, co się dzieje na piątej gęstości, że tam nie ma oczu.
Mm.
To zapamiętałem. <laughs>
Nie takie jak aparat wzroku.
Chyba że a na przykład tak jak pająki, bo pająki mają inne oczy.
No mają ich tysiące podobno.
Właśnie, to może takie są.
Czy setki jakoś i składają ten obraz. Osy, yy, pszczoły, w ogóle owady latające. Jak one, jak one rozpoznają rzeczywistość, nie mam pojęcia.
Tak, owadziony tak zwane.
A zwykłego lufcika odkryć nie potrafią i wylecieć z kuchni, nie?
Nie. Tak, tak, tak.
Otwarty jest, a one cały czas tłuką o, o szybę.
To jest genialne stworzenie. Mieć tyle oczu, a nie umieć.
No i... A nie widzieć oczywistego, tak?
Tak.
Jak to, jak porządek w domu zrobić? Nic dziwnego, że na wysypiskach śmieci mieszkają.
Bidulki.
Ale bez żartów.
W każdym, tak. Na tej piątej gęstości tam się dużo rzeczy dzieje, o których chcieliśmy opowiedzieć, bo no to jest chyba jedna z najistotniejszych, jeden z najistotniejszych etapów naszego, naszego funkcjonowania energetycznego.
Dla nas tak. Dla nas jest bardzo istotny, a dla wszechświata jest wręcz powszechny, ale mniej istotny indywidualnie.
Mhm.
Bardziej wszechświat jako stworzenie, jako stworzyciel interesuje się tym, żeby to działało. Nie wpływa generalnie na to. Raz stworzył urządzenie i niech se działa.
Mhm.
Natomiast istotne jest to, że my wspomnieliśmy o tych podziałach rasowych, tak?
Tak, tak.
Takich sztucznych. Możemy się podzielić nawet na okularników i nie.
Czy w ogóle tak, no ogólnie podziały, tak.
Tak, tak. Te podziały wraz ze wzrostem gęstości zanikają. No bo tak, jesteśmy podzieleni na na przykład płciowo, na mężczyzn i kobiety. Albo na kobiety i mężczyzn, teraz należałoby powiedzieć.
Ostatnio to zanika coraz bardziej, ale to temat na, na, na inną gazetę. Tak, tak, tak.
Jak gen, gender wejdzie, to w ogóle zaniknie i będziemy mogli sobie wybierać.
To jest słowo masakryczne.
Tak. Chrztu nie, mo- chrztu nie możemy sobie wybrać bez z naszej zgody chrzczą te, te dzieci, bez ich zgody.
Gender.
Natomiast na płeć trzeba już <laughs> będzie zgody. Ciekawe, czy w kościele też będą papier. A dziewczynka czy chłopiec przy chrzcie? Jeszcze nie wiemy. Dobrze, więc ja ciebie chrzczę, obojnaku, hybrydo.
No ryzykowne, powiem ci, to takie.
Co ryzykowne? Przecież do tego zmierza. A jak widać, Kościół dość dobrze dogaduje się z naszymi rządzącymi. E, <laughs> nie? Więc niech się dogadają w tej kwestii, bo w zasadzie jak przy chrzcie będą nazywać to, a później świadectwo chrztu, załóżmy, że ktoś się zmieni z dziewczynki na chłopca albo na odwrót i przyjdzie do księdza i powie, <laughs> wie pan, czy, czy, czy jak tam się do nich mówi, ojcze chyba, tak? Ojcze to... <laughs>
Ja ojcze do ojca mówię tylko mojego.
Podobała mi się ta koszulka, chcę być księdzem tak jak mój tato. Przyjdź kiedyś w niej.
<laughs> Tak.
<laughs> Może dlatego mówi się do nich ojcze, bo, bo, bo to tak jest powszechne.
Ty heretyku.
E, więc o, nie boję się.
Spłoniesz, spłoniesz kiedyś. Ze wstydu. <laughs>
<laughs> Nie mam, nie ma strachu we mnie. <laughs>
Okej, dzielimy się, tak? A, a propos dzielenia, pamiętasz, rozmawialiśmy o Chazarach. I oni to robili bardzo świadomie, dzieląc y, y, swoją rasę, oddzielając swoją rasę, żeby się nie mieszać.
No, naturalnie.
I to miało w założeniu swoje dobre strony, prawda?
Nie, te, te, nie dotykajmy teraz tego tematu, bo jest tak obszerny, że nie zdążymy tego zrobić w dziesięć odcinków. Słowo daję, naprawdę.
Nie?
Tych podziałów jest mnóstwo. Jak mówił Jerzy Lec, kat dzieli ludzi na głowy i tułowie.
Mhm.
<laughs> Na przykład. Więc nie wchodźmy w ten delikatny temat, bo, bo, bo trzeba go poprowadzić uczciwie i na podstawie jakiejś historycznej, a tak sobie pokłapiemy, to nic to widzom nie da.
Mhm.
Więc te po- są podziały i im niższa gęstość, tym większy widać ten podział.
Są podziały. Mhm.
Ale jak wzrastamy w wibracji, czyli w tej częstotliwości, dotykamy już świadomie swoich umysłów, czyli czwartej, mamy świadomość posiadania duszy, czy też corpus supremum, no to wzrastamy, delegujemy tą naszą świadomość na coś więcej. Później dalej na szóstą i na siódmą, no to rośnie, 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 ale tam zauważamy, że tych podziałów już nie bardzo jest jak zauważyć. Już w samym corpus supremum, jeżeli przyjmujemy założenie, że on ileś tam razy inkarnuje, czy dziesięć, czy dziesięć tysięcy, czy dziesięć milionów, nie ma znaczenia, ale inkarnacje są równe. Jest dziewczynka i jest chłopczyk, tak? A, i nagle okazuje się, że na, na piątej gęstości nie można tak za, za specjalnie wyróżnić. To tylko część pamięci, że byłeś dziewczynką y, albo chłopczykiem.
Mhm.
Y, dla Korsupa jest to w ogóle bez znaczenia.
Bo istnieje gotowość do przekształcenia chłopczyka w dziewczynkę na przykład w następnej inkarnacji.
Tak, to nie ma znaczenia, w jakim organizmie y, Będzie inkarnacja, ponieważ tam głównie chodzi o zdobycie tej informacji.
Jasne.
W związku z tym, owszem, są pewne predyspozycje, na przykład łatwiej zgwałcić kobietę, w związku z tym, jeżeli ma, je, jeżeli ma, no, no tak, ale jest to jakby takie powszechne w tej chwili, tak?
No, nie powiedziałbym. <laughs> Tak.
<clears throat> Więc jeżeli e, taka nieciągłość, taki brak wiedzy w, w korsupie jest, żeby zostać zgwałconym, to zdecydowanie e, zwiększa się prawdopodobieństwo gwałtu, jeżeli urodzi się z narządami rodnymi kobiecymi.
No niestety tak, tak, tak.
Tak?
Przykro to stwierdzić, ale
Więc, więc tylko w takim przypadku y, ten podział ma, ma znaczenie, prawda?
ma to zna- płcie ma znaczenie.
Y, czy też można być apodyktycznym, y, apodyktyczną, męską, szowinistyczną świnią, to, to wtedy, to wtedy rodzisz się właśnie tak, czyli, czyli z dziurkaczem, tak?
To wtedy rodzisz się <laughs> z, z wąsikiem. Na przykład.
Nie, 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 nie durszlak, tylko dziurkacz. I, <clears throat> no i wiesz, i, i, ale to tylko po to. Natomiast w samym korsupie, czy to ma ten narząd, czy tamten, nie ma znaczenia. Kolor skóry tym bardziej, po, to, no nie.
Ja...
Krew i tak jest u wszystkich czerwona, poza tą niebieską. <laughs>
<laughs> Gadzią.
A, tak. Chyba na miedzi opartej.
Przypomnijmy, dla... dlaczego mówisz korsupie? Bo niektórzy mogą pomyśleć, że albo masz wady wymowy, albo nie jesteś niedokształcony, bo mówi się korpus,
Yy, tak, bo dlatego, że to jest skrót, zbitek yy, słowny od, korpu, od, od corpus supremum, czyli kor sup.
a nie korsup. Supremum, otóż to. Czyli Jacek ma rację. Kor, nie korpus.
Nie, nie, korpus, tak, wytłumaczmy. Corpus supremum, ciało najwyższe z łaciny.
Tak. Czyli koprus.
Ale mieszasz, czyli korsup.
<clears throat> Korsup.
To tak po prostu dla skrócenia. Tak, tak się przyjęło, posługuje się nomenklaturą już wymyśloną przez kogoś i ona została wymyślona przyjemnie i, i bardzo czytelnie.
Oczywiście. I czytelnie.
W związku z tym nie ma potrzeby jej poprawiać, bo po co? Nie, nie naprawia się urządzeń, które działają.
Jasne.
I, i może też dla ujednolicenia, jak ktoś będzie czytał, podejmie się tej trudności hiperfizykę, to przynajmniej się to wszystko ze sobą jakoś poklei, bo jest tendencja w świecie ezoterycznym do nazywania na różne sposoby różnych zjawisk i określeń na jedno zjawisko.
Mhm.
Okazuje się, że jest dwie, trzy jakieś formuły, do tego jeszcze jest jakieś dopowiedzenie, jest straszne zamieszanie. Już kiedyś wspominałem tak, że, że należałoby y, zrobić taki słownik y, terminów ezoterycznych, żeby każdy mógł sobie sprawdzić, co autor miał na myśli, nie?
No bez sensu zupełnie. Mhm. Okej. Okay. Czyli Korsup jest Nie, nieporuszony różnicą płci, różnicą kolorów, ani czy ktoś ma owłosienie łonowe, czy, czy nie ma go, czy
Ani koloru. Tak, czy też się robi na muzułmana, prawda?
na przykład wsioryba.
Nie, jemu, jemu je to naprawdę wsio ryba. Jemu zależy na tej informacji. Jeżeli taka kreacja akurat w podziale będzie pomocna lub y, przybliży prawdopodobieństwo realizacji y, tej zamierzonej y, emocji, no to wtedy tak, to, to się przydaje.
Mhm.
A, ale idźmy dalej w tych rozważaniach, bo na następnej gęstości, na szóstej, nie istnieje już taka indywidualność samostanowiąca jak Corpus Supremum.
Mhm.
Czyli zanika indywidualność i tam już tych różnic w ogóle nie widać. Tam są tylko informacje. Informacje o tym, co yy, autor miał na myśli ten z siódmej gęstości.
Mhm.
Czyli jak stworzyciel ten zamysł zrealizował, jakie pytanie zadał i jaką dostał zwrotną odpowiedź. I te odpowiedzi gromadzone są przez nasze emocje, bo my też potrafimy określić pewne stany, przez nasze umysły, przez nasze serca, przez nasze korsupy, są gromadzone już zbiorczo poprzez ilość inkarnacji. Później one także wymieniają się między sobą pewnymi informacjami na strefach nulifikacji, czyli to są takie strefy, mo- można by było powiedzieć, że to są takie, takie kluby
Mhm.
albo rodziny nawet dusz, że, że my ze sobą się dogadujemy, że się spotkamy i robimy to wielokrotnie przez setki, nie, jeśli nie tysiące lat, więc tam już też następuje pewien rodzaj grupowania informacji.
Mhm.
I jeśli korsup dochodzi już do końcówki swojego zadania, to i tu jest trudne, czy umiera. Śmierć w przyrodzie nie istnieje. Energia nie umiera. Ona ma tendencję do tego, żeby się y, zmieniać w coś innego. Czyli my, my możemy...
Mówimy o stanie osi- bliskim osiągnięcia tak zwanej nirwany już.
Mm, no ja nie chcę używać słowa nirwana, bo to, bo to jest przere, przereklamowane, ale załóżmy, że taki...
Tak, tak, ja umownie to. Ale osiągnięcia doskonałości po prostu już.
Tak, załóżmy, że taki element piątej gęstości osiąga pełne wypełnienie. Takie absolutne, że już jest menisk wypukły i nic więcej się nie zmieści, kończy jakby swoje zadanie.
Dowiedział się wszystkiego, poznał. Nie da rady, tak, dolać. Mhm. Co się, co się dzieje?
Ale to nie jest koniec, dlatego użyłem słowa jakby, bo wtedy on całą tą informację, podobnie jak my ze swojego życia przekazujemy i wcielamy się do korsupa razem z informacją z naszej inkarnacji, podobnie on tą zbiorczą informację wciela się do szóstej gęstości i łączy się z taką Zupą informacyjną, ale kosztem zaniku indywidualności.
Mhm.
Czyli no, jak przestaje być mu potrzebna ta indywidualność, no to ona znika. Roz, rozmywa się.
Rozmywa się?
Rozmywa się tak, jak powiedzmy robisz zupę i bierzesz zasmażkę jakąś czy coś, jakiś zagęstnik, śmietanę i wlewasz do tej zupy. I chwilkę ból, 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 ból i już nie ma. Już to już się wszystko połączyło ze sobą i zaczyna robić nowy smak.
Mhm.
Tak?
Mhm.
Całkiem nowy.
No, obrazowo to przedstawiłeś.
Całkiem no, tak, całkiem nowa jakość, czyli pełna informacja o stanie wszechświata, o stanie emocjonalnym, o zapachach, o smakach, także jak już jesteśmy przy zupie, <clears throat> i o, o wszystkim.
I to już jest to, to niebo umowne dla takiego korsupa zrealizowanego, z...
Dla niego tak, tak jak dla nas śmierć i wcielenie do korsupa, zakładając, że nie wpadniemy po drodze w pułapkę jakąś, tak, ale to nie, nie styknie nam czasu, inny program.
o których mieliśmy rozmawiać też.
To, to tak, to, to jest dla niego taka, taki, takie coś, takie niebo, tak jak...
Nie ma szans przedostania się do siódmej gęstości?
Ale jak to nie? Właśnie na tym figiel, na, na tym figiel właśnie w całym stworzeniu polega, że jest zadanie, które jest realizowane, idzie do dołu, prawda?
No właśnie, połączenia się z Najwyższym.
Później zbierana jest informacja yy, i idzie do góry, no i na tej szóstej gęstości nie zatrzymuje się, tylko ta szósta gęstość przez cały czas czeka na zebranie wszystkich informacji.
Mhm.
Przy czym ja to tłumaczę w tej chwili z pozycji obserwatora w czasie. Natomiast tamtego czasu nie ma. On nie istnieje na szóstej gęstości. Tak. Tam są wydarzenia, między którymi możesz się swobodnie, wielokierunkowo i wielowarstwowo przemieszczać i je badać. No i jeżeli, co jest dla nas w ogóle niewiarygodnie długim czasem, jeżeli doświadczenie dobiega końca, czyli wszechświat został zrealizowany i zbadany przez tego Stworzyciela, no to ta szósta gęstość łączy się z siódmą i odpowiada na zasadnicze pytanie. Jak wyglądała ta zabawa w stworzenie, w życie? Co to był za film?
Hmm.
No i po drodze jest też, tak jak w, y, przy obniżaniu wibracji, y, przy obniżaniu gęstości, czy też światła, jak mówi Kabała, występował wielki logos, czyli taki ktoś, takie coś, właściwie takie coś, takie urządzenie, które wytłumaczyło ten chaos, ten z rozbieganego Boga w coś konkretnego, no to później z tego czegoś konkretnego, czyli z szóstej gęstości, z powrotem do tego chaosu musi być wniesiona informacja. Po co? Żeby powstała baza danych. Tylko.
I to jest proces ciągły, za każdym razem kolejny korsub, kolejny, jest ich kilka miliardów, co najmniej na naszym świecie.
Tak, to jest, to jest, to jest proces ciągły i zakładamy, bo do tej pory nie potrafimy zniszczyć energii. Czyli jeżeli energia jest wieczna, to znaczy, że proces ten w bardzo prosty sposób tłumacząc, bardzo prosty,
Na to liczę.
no, to, że ten proces zachodzi stale, nieprzerwanie.
Mhm.
I tu wracamy do trudnej niestety kwestii nieskończoności. Tak? Jak wyobrazić sobie nieskończoność? No ale jeżeli wiemy, że energia nie da się wytworzyć i nie da się również zniszczyć, że jest wieczna i to ona dokonuje tego wdechu i wydechu Brahmy, jak mawiają na Dalekim Wschodzie, no to mamy prawo przypuszczać z naszego punktu obserwacji, że proces zachodzi wiecznie.
Mhm.
Czyli niewiary, niewiarygodnie długi okres żywotności wszechświata to może być jeden z setek, milionów, miliardów albo nie wiadomo. Nie wiemy. Na to pytanie nie podejmuje się odpowiedzi. Moim zdaniem wniosek y, tak prosty, jak w tej chwili wyprowadziliśmy, y, jest jedyny, który mógłby być sensowny. Bo wtedy dojdziemy, bo jeżeli nie przyjmiemy tego wniosku, to będziemy mieli trudność z wyobrażeniem sobie początku i końca.
Tak, ja jestem w tej sytuacji właśnie.
No, więc lepiej nie wysilać aż tak mocno umysłów, bo nam to nic nie da. My mamy z naszego poziomu, tutaj jak sobie kłapiemy, zająć się sobą. I kłapiemy po to, żeby widz też zrozumiał, że ma zająć się sobą, zrozumieć swoją konstrukcję, swoją misję i ją realizować i być szczęśliwym.
Mhm.
Maksymalnie jak tylko to jest możliwe.
I nie ma mowy o żadnym końcu świata w tym kontekście.
Nawet jeżeli, wiesz co, no bo tych końców świata my żyjemy w takim ciekawym okresie, w którym już przeżyliśmy parę.
<laughs> Bo, bo się... Tak. Najbardziej ruchome święto to jest <laughs> w kalendarzu, moim zdaniem.
No, Tak, tak powinno być na czerwono i w dodatku kalendarze powinny być drukowane znacznie wcześniej, co już tą, tej tradycji Majowie dopilnowali, ale niestety została prze, przerwana.
<laughs> Koniec świata. Mhm.
Więc mielibyśmy ubaw co jakiś czas, bo co nadlatujący wielki kamień z kosmosu, to, to byśmy mieli yy, yy, koniec świata, tak? Dzisiaj mamy dwudziestego szóstego kwietnia. dwudziestego czwartego kwietnia yy, większość tam yy, wieszczy yy, mówiła, że przyleci do nas Nibiru i nas połknie.
A, tak, to prawda.
Tak, czyli jesteśmy właśnie dwa dni po końcu świata i nic się nie wydarzyło, tak? Nie ma tego Nibiru.
Nie czuję się połkniętym, jak...
Ja też się nie czuję połknięty, nadal żyjemy. A nawet jeżeli nastąpiłaby taka sytuacja, to moment, w którym <laughs> ta planeta by się zbliżyła chociażby do, do naszej, to na początku wyparowałaby cała woda. Więc nie poczulibyśmy żadnego bólu nawet.
A że jesteśmy w siedemdziesięciu procentach z wody zbudowani.
I nie, nie mogli... I, no właśnie, i nie moglibyśmy doświadczyć nawet tego uderzenia.
To...
A, już, a co dopiero mówiąc o, mówić o bólu.
Tak.
Więc y, ludzie, no troszeczkę sensu, troszeczkę sensu.
Luzu. Wyluzujmy.
Zresztą co to ma za znaczenie? Jeżdżą po ulicach y, kierowcy nieodpowiedzialni. Za szybko, czasami pod wpływem y, i w każdym momencie przechodząc przez jezdnię jest koniec świata, no, <laughs> może być. A wy się zastanawiacie nad tym, czy żyć, czy nie żyć. Odpowiedź jest bardzo prosta, żyć, bo jutro nie wiadomo, czy, czy życie fizyczne zachowasz.
Tak, no to
Zachowasz jakieś, ale niekoniecznie fizyczne. I teraz robi się jakąś taką nagonkę, w tym także marketingową, no bo to jest yy, ciekawy pomysł na sprzedaż na przykład bunkrów, schronów, sucharów, <laughs> wody, tak, noży, siekierek, yy, kurz, łuków i tym podobnych rzeczy, zapadni na, na króliki.
oczywiście. Cały przemysł survi- survivingowy <laughs> funkcjonuje. Patrz, jak supermarkety są wyprzedawane <laughs> z cukru, z chleba.
<laughs> No. No, więc yy, nie dajmy się zwariować. Yy, trzeba po prostu zacząć żyć. A każda kolejna informacja o końcu świata ma za zadanie oddalić nas od tego życia. I nieważne, czy on będzie, czy nie będzie.
Mm.
A poza tym jakiego świata?
No czyli krótko.
Co naszej planety? Tak jakby, tak jakby było to jedyne życie w, we wszechświecie.
Tak,
Już nie mówiąc o y, miliardach gwiazd w naszej y, Drodze Mlecznej.
zupełnie niepoznanych.
I miliardach różnych planet, które równie dobrze mogłyby pretendować do tego, żeby tam było życie. Nawet oparte na białku. Bo niekoniecznie.
Tak, no to tak już, tak jak mówiliśmy, wynika z, z braku pokory naszej, wyobrażanie sobie tych innych światów na nasze, na nasz obraz i podobieństwo, prawda?
Dobra, kończ waś wstydu oszczędź, bo mi się z- zwilżacz skończył.
To idziemy sobie stąd w takim razie.
No.
Do zobaczenia na, następnym razem. Żyjmy świadomie.
Żyjmy po prostu, po prostu żyjmy.
To jest istotne.
Nawet jeżeli jest problem z rozszerzaniem tej świadomości, to wystarczy żyć i nie krzywdzić nikogo.
Do zobaczenia.
No, cześć.
Cześć. <laughs>
Sława.